Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, witam was na moim kanale w kolejnym znów odcinku w Nobody Wants to Die. I zobaczymy, co nas czeka dzisiaj. Ja ostatnio przerwałem ten odcinek, bo coś czuję, że, że będziemy już prawie przy finale. On jest trochę krótszy, bo tutaj możemy przypadkiem tą grę skończyć, ale pewien jeszcze nie jestem. Także odpalamy od razu rozgrywkę i lecimy po, po ciało tej naszej partnerki.
Just below the park. I'll rendezvous our friends in blue. I'm already flying over.
Close all airspace. I repeat, close the airspace over the park. Regroup on fifty-seven.
Zamknąć przestrzeń powietrzną nad parkiem. Czy ten park się pali, czy mi się tylko wydaje?
Stop them from getting south. I will be there soon.
No tu tak wygląda, jakby się wszystko jarało, nie?
It's not an easy day to be a police chief.
It's not easy for anyone.
A nie, to tylko taki czerwony jakby... Yy, czerwony, czerwona łuna, ale tutaj tak, tak widzę, że są zamieszki. Tutaj wiara coś podpala.
Not have picked a better epitaph for himself if he tried. A forest of fake trees that last forever without actually being alive. What exactly happened?
All I know is the mob ripped through the police cordon and attacked the rich folks at Green Celebration.
Gdzie jest teraz Salma? Jakie straty wśród cywili naszych? Kurwa. Nie zdążyłem nawet się zapytać o to. Dostaliśmy strzała z jakiegoś auta i spadamy. Ała, to zaboli. Kurwa. Byle przeżył, nie? Nie no, przeżyje to w końcu główny bohater, nie?
James? Are you there? I, I've lost my vision. Talk to me.
Copy.
James! Oh, you're alive. You okay? Did you get hit hard?
No, dosyć.
James, you okay?
Think so. Had a hard landing. Report a police car crashed near me.
Did you literally run into one of our friends in blue?
On na mnie.
Report it. Someone's coming.
He's still breathing. The fucker's hiding!
Co, oni chcą go zabić?
Uh, one sec.
This guy doesn't have much time.
Uh, don't do anything. I can't risk it right now.
And rip out his Icarite! Leave me alone! I'm police! Fuck! Another cop? I'll finish him off so he doesn't get away!
Co, ja nie mogę nic zrobić?
Let's get the second. Up above! Look out! Police, drop!
Dobra, oni do nich strzelają. A tu się gruba akcja dzieje.
They make it in time?
Ale nie udało się pomóc temu chyba Grinie.
More or less. At least they didn't rip his Icarite open. What about Selma?
She got to the center of the riot.
A, to zdąży... No, zdążyli, nie zdążyli. W końcu będą mogli mu przegrać umysł do kolejnego ciała.
Uh, now she's heading back. Head south and you'll run into her.
How fast is she moving?
Pretty fast and steady. I don't think she's hurt. We don't know if someone's after her.
Co ja mam tu zrobić teraz?
What I love about this car is that on any given day, it always looks better than I do.
Dobra, no to idziemy przed siebie. Gra to zazwyczaj nas prowadzi jakby za rączkę. W postaci tego, że mamy ścieżkę tylko w jedną stronę. Idziemy. Co tutaj jest?
Shit, they took your plate. An A P B for a police car was sent out automatically.
Justice to the rich. Biegiem, biegiem.
A great day for scrap dealers. Not for anyone else.
To wszczęła się ta cała rewolucja, nie?
The road's closed. Gotta go around it. I see some kind of statue.
How big?
Pretty fucking big.
Great. Probably the Morai statue from Green's exhibit, where his farewell happened. Head towards it.
I'm trying.
Czyli trzeba jakoś przejść na drugą stronę. Może tu się da gdzieś to obejść tędy. Mogę ja tu kucnąć? Nie mogę. O, tu do góry można wejść. Dobra, wbijamy. Jeszcze wyżej. Trzeba będzie skoczyć chyba, nie? Kurwa, w tym ciele tego ćpuna to my za bardzo nie poskaczemy.
I have to go through the park.
Please hurry.
Something keeps bugging me. Whose idea was it to say goodbye to Green here?
I don't know. Probably the city. It was the last exhibition he sponsored. Why does it matter?
I'm wondering if this could have been planned.
You think what's happened here is also part of the murderer's plan?
Look, everything happens on the day of Green's funeral.
Miałoby to sens.
And it all started with him.
As far as paralyzing the city and causing chaos, well, it works.
But what was the goal? Or a step toward the goal?
I don't know, honestly.
Ale tu cały czas mają rozkminę, nie? Czy na pewno... E, czy na pewno dobrze tą sprawę rozwiązujemy? To kurwa, nie mam pojęcia, wam powiem szczerze.
I see the place where the ceremony was.
Great, head over there.
What did you say the statue was of?
Morai.
That explains a lot.
Morai were the goddesses of fate. All I know is that they watched over the life thread of mortals and gods.
Oh, nice. I have to take a roundabout route to them. How's Salma?
Oh, slowing down. She seems to be running out of strength.
To faktycznie imponujący posąg. Policja.
Kara? I couldn't believe when the system spat out your name, and you just happened to be in the middle of this shitstorm.
Listen.
I need your help. Jane Salma's in danger.
What are you doing? Don't get him involved.
The famous psychologist, Jane Salma? What the fuck have you got to do with her?
Wait a minute. She was taking care of Green, right?
I need to get her out of here. You've been screwing with the case this whole time?
Po...
After I told you to drop it? Of fucking course you couldn't. You are under arrest.
Boss.
Damn you. I don't have time for this anyway.
O kurwa! Czy to był wynik błędnie podjętej decyzji?
Watch out! Car!
Co tu się odjebało teraz? Jeszcze samochód na mnie leci, ty. Ała, czy to koniec gry? W sensie zginąłem? A nie, żyję. Dobra. Jakim cudem on to przeżył? No już kurwa ja za dużo sił nie mam.
Chciałem go zaangażować w pomoc, a tu wyszł taki klops. Ale on chyba tak czy siak by mnie postrzelił, nie?
Can you hear me? Head to the statue! Save her, please! It's really close now.
Jak ja mam jej pomóc? Przecież to bardziej ona mnie będzie targać, kurwa, a nie ja ją.
Woman's slowing down. She, she must be getting tired. She's walking around.
Kurwa, palce mi drętwieją, ty. Ja pierdolę, czekajcie chwilę. Kurwa, aż muszę sobie trochę ten, ponaciągać, bo całe palce mi zdrętwiały. Dobra. Człowieku, podnoś się, albo to by się przydała zmiana ciała.
James? Stop moving.
That doesn't necessarily mean anything.
Do you see her? She should be out there somewhere. Oh my God, please tell me. Find her. She must be somewhere straight ahead. Can you see her? Is she okay?
I don't know yet, but I'll find her.
A. Weź się, chłopie. Ona, kurwa, do mnie strzela.
There she is.
Don't shoot! I was sent by...
Too late! She belongs to me!
What do you want from me?
Czego ode mnie chcesz?
You! Not a thing. You were just an accident. But you get points for determination. But you've been completely useless.
Podejdź bliżej.
Why defend a world that's taken everything from you?
It got into my blood, and old habits die hard.
You just followed orders blindly. But you saw the true face of the elite.
And you're any different?
I am nothing like them. Over the years, I've watched people look away, go blind. But thanks to Salva, I'll have access to the minds of millions. And I'll get anyone who props up this rotten world. I'm gonna make sure the fire of justice burns it clean.
To to jest, kurwa. Podejdź bliżej.
How many innocent people will you sentence to death or to the bank?
The end justifies the means.
Salma walczy. Walcz z nim, odzyskaj kontrolę.
So you'll get your revenge and burn everything to the ground. Then what? A psycho like you's gonna replace it with a brave new world? Fat fucking chance!
Mortality will give us meaning again. And I'll take the poison last.
How about we reverse the order? I put a bullet in you, then you can have your poison.
Hmm.
I've heard enough. Get out! It's time to end it!
What are you gonna do? Sacrifice this body? Come on! Third time lucky!
Kurwa, nie wiem, co się stanie teraz, nie?
You wouldn't be able to pull the trigger anyway.
Walcz!
And the life smoldering in it.
Chłopie, walcz!
Blind fears, warped by traumas, psychoses.
Kurwa, nie wiem, że to ona jest.
It's time to end this, James.
Kurwa! Ja chcę przeżyć!
Stop fighting.
A teraz będę nakurwiać, czekajcie.
Is it so hard for you to understand all of this? You've been living a stolen life.
O, jazda z kurwami.
For what? To let everyone down? To fall?
No przecież ja go nie trafię, już tak szybko strzelam, że daj spokój. Ale co to jest za babka w ogóle, że ona do mnie strzela? Chyba że on nad nią kontrolę przejął, ty. Nie wiem, że ja tak zakończę swój żywot w tej grze. No nie chciałem tego tak poprowadzić.
You should be thanking me.
Chwyć pistolet.
Thanks, motherfucker.
Zastrzeliłem go. Ale czy ja wrócę teraz do innego ciała? No bo głowę mam całą, nie?
James?
Forgive me.
I had to stop him. He was taking a joyride in your body.
No, please. Not my body. It's all I have. Why?
Co się teraz stanie? Jestem totalnie zmieszany tym zakończeniem. Ja nie wiem, czy ja, czy to szło inaczej poprowadzić, żeby jakby nie zginąć. Ale wydaje mi się, że oni go tak i tak przywrócą do życia, nie? Skoro tutaj jest taka możliwość. <clears throat> No idź do tej Rachel w końcu.
Rachel!
To nie będzie ona.
Rachel!
I znowu go tu cofa ty z powrotem. Czy to jest jakby przywracanie jego, jego tego umysłu? Ma to to wzorować, coś w ten deseń. I co teraz? Czy oni go przywrócą do życia? Czy to są ich banki pamięci teraz? I co, i trafiliśmy do pudła z powrotem? Ciekawe, czy to się da przejść na inny sposób. Muszę zobaczyć. Chyba że to jeszcze nie jest koniec.
Ile tu jest wiary w tych bankach pochowanych? Pobieranie nagrania. O, moi drodzy. I to, że jakże, co ja pierdolę. I to by był koniec tej serii. Ja jeszcze zobaczę, e, czy da się to zakończyć w jakiś inny sposób.
Ugh, I dragged my feet calling for a long time. I knew you wouldn't pick up, obviously, but it still wasn't easy.
Ciekawi mnie to strasznie, czy tu jest kilka ileś tam zakończeń, ale posłuchajmy sobie, co ona tu jeszcze ma do powiedzenia.
Bits and pieces of our last conversations haunt me at night. I still can't put them together. I believe that you had your reasons. I have to believe it. I tried to find something out from Salma, but she completely cut herself off and removed the Sonin G P S tracker. I thought, I thought it was over for me. Until one day some bigwigs in suits came in here. I shot one of them. Stupid misunderstanding, just like with you. I didn't think Salma would send anyone. She arranged for a body exchange and transferred the payment. And because of the riots, no one even bothered to question me. So I finally had a bit of luck. If I just do it once or twice more, I'll have enough money to get Taylor out. I'll fight for her. Just like you'd fight for Rachel. <sighs> Take care, partner.
Dobrze, moi drodzy. I tym sposobem kończymy serię. Dzięki, że byliście ze mną przez całą serię. Naprawdę warto było w tą grę zagrać. Na początku w życiu się nie spodziewałem, że ta historia będzie tak dobra i tak zawiła. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej serii.